Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku z Red Dead Online na moim kanale. No i w dzisiejszym filmie będę kupował nowy klub rewolwerowca. A więc tak, myślę, że będzie w katalogu na samym starcie. Tutaj jest 25 sztabek. No i go kupujemy. Tutaj jest taki obrazek od razu na start. O tym, że dostaniemy zwrot kosztów, nóż jakiś, jakąś kurtkę, opaskę na oko, kamizelkę oraz wiele więcej takich już mniej ważnych nagród. Właśnie tutaj od razu się rzuca w oczy ta nowa chyba kamizelka na tym obrazku. Kup członkostwo 25 sztabek, kupujemy. I kolejny dostałem <laughs> obrazek, bo to tak teraz lubią. Gratulacje, posiadasz teraz członkostwo. Tutaj już standardowo piszę. Aktywne ono będzie do 4 października. Dobra. I klub rewolwerowca już jest. Paczka z amunicją. O, bardzo lubię paczki z amunicją. Więc wchodzimy w to. I przeglądamy go. Tutaj jest tak. I na start paczka z amunicją. To jest świetna rzecz, bo to są przydatne. Naprawdę, tu dają dynamity jakieś niestabilne, strzały z dynamitami, amunicję wybuchową. Tutaj akurat jest berenki do strzelb oraz zestaw zatrutych strzał oraz na zwierzynę drobną strzał. No to ja bardzo lubię właśnie takie zestawy. Premia PD do roli to mi nic nie daje. Osłona na broń to jest nieciekawe. Boks w stajni. Otrzymaj dodatkowy boks do przechowania konia. Tylko ja już mam chyba wszystkie boksy wykupione, ale to jest dobra rzecz, jak ktoś nie ma, bo boksy są drogie. Te późniejsze to za 750 dolarów się kupuje, więc fajna sprawa akurat, tylko nie dla mnie. Punkt szybkiej podróży, zapłać 50% mniej za punkt szybkiej podróży do obozu, to też mam, więc nie dla mnie. Gest niepotrzebny, o, jakaś kurtka, to fajnie, chociaż słaba. Osłona na karabin, nic takiego. Klamra z Van Hornu, no może być. 3 sztabki złota, filtr, oto. Znowu filtry, mnóstwo już ich mam, ale dobrze. Poza z dzikiem, o, to jest strasznie ciekawa poza, to jest fajna akurat rzecz. Jakaś niechlujna biel i rudawy brąz, nowa grzywa dla konia.
Cztery sztabki, osłona z nabojami, opaska na oko jakaś ciekawa, to jest fajne też. Tutaj zestaw komponentów amunicji, zestaw przedmiotów do produkcji specjalnej amunicji. O, to jest też świetny zestaw. Z tego będzie można pewnie dużo wyprodukować wybuchowej amunicji. Nowa grzywa dla konia kolejna. Jakaś osłona, to jest nieciekawe, sztabki, osłona, klamra, nie wiem, co to za miejsce, jakiejś przełęczy Twin Stack, no ale ciekawa ta klamra nawet. Nowa grzywa dla konia, cztery sztabki. O, paczka z materiałami. W poprzednich w ogóle nie było paczek, a tu już widzę trzecia paczka dają, a w poprzednich klubach rewolwerowca w ogóle tego nie było. To ten jest lepszy od tamtych, według mnie. Szeroki wachlarz składników do wytwarzania przedmiotów i to jest bardzo fajna sprawa. Osłona, fryzura. Fryzur też nigdy nie dawali, ale bez sensu trochę. Gest to też się nikomu nie przyda. Trzy sztabki, premia do PD, to jest fajne, jak ktoś nie ma wbitych ról, ale teraz już chyba każdy ma wbite role. Kolejny gest, osłona, o, takie rękawice owijki. To jest fajne. Rzecz, sztabki, smukła jakaś grzywa, kolejna nowa. O, maska bardzo fajna. Naprawdę ciekawa. Cztery sztabki. Kamizelka ta właśnie z obrazka promującego. No, może być. Nóż nowy. Fajnie, że dają nową broń, chociaż ten nóż bardzo kiepsko wygląda, ale fajnie, że dają nową broń. Tradycyjny, ręcznie wykonany nóż myśliwski. I z tego się cieszę. Broszury badania witalizmu. Oszczędź 5 sztabek na dowolnej broszurze badań witalizmu. <laughs> Nie kupowałem żadnych tych badań witalizmu z tą zniżką. No nie wiem, dziwne. I to jest już wszystko. Więc ocenię ten klub rewolwerowca tak. Poprzednie dwa kluby miały stroje. Czwarty klub rewolwerowca też będzie miał strój. W tym klubie rewolwerowca nie mamy żadnego stroju w całości, nie dostajemy. Ale za to jakby nam to rekompensują tymi trzema paczkami. Jedna paczka z amunicją, kolejną paczką z zestawem komponentów amunicji Oraz paczką z materiałami, bo tych rzeczy w ogóle nie było wcześniej. Do tego jako ciekawostka dostaliśmy nową fryzurę, to jest ciekawe po prostu, czego nigdzie wcześniej nie było. Oraz bardzo fajną rzeczą jest ta poza z dzikiem. Bardzo fajna opaska i jeszcze ta maska też jest ciekawa, plus nową broń, więc ta przepustka no nie jest zła, naprawdę, gdyby te cztery kluby rewolwerowca były po prostu przepustką bandyty, byłaby to świetna przepustka bandyty z trzema strojami, z mnóstwem ciekawych rzeczy. A więc tak, to byłoby już na tyle w tym odcinku. Mi się nowa przepustka bandyty bardzo podoba, szczególnie z tym, że zwraca się z niej całe złoto. A to byłoby już na tyle w tym odcinku i cześć!